A dzisiaj zrobimy taki pyszny boczuś w piekarniku. Ale pachnie. Zapraszam Cię do oglądania. Boczek ja kupuję w mięsnym, nie kupuję mięsa w supermarketach i mam nadzieję, że nie muszę Wam tłumaczyć dlaczego. I kupowałam boczek z żeberkami, mało co mniej żeberek, a cena wyszła o wiele tańsza. Co teraz robię? Przewracam na drugą stronę i z góry nacinam nożem. W ten sposób przygotowuję boczek do marynaty. Wychodzi taka kratownica. Co później do boczka potrzebuję, to grubo ziarnistą sól. Posypuję z góry i wcieram w boczek. Gdy robisz jakiekolwiek marynaty do mięsa, nigdy nie używaj soli jodowanej. Ja osobiście używam sól kłodawską i polecam. A teraz pokażę Ci, jak ja robię pyszną marynatę. Wlewam do miseczki trzy łyżki oliwy. Do tego dodaję jedną łyżkę domowej wegety. Tak, domowej wegety. Zawsze ją robię i naprawdę polecam. Jeżeli chcesz zrobić w domu wegetę, pozostawiam link w opisie. Następnie dodaję dwie łyżeczki papryki czerwonej słodkiej. Można dodać wędzoną, jeżeli lubisz też. Ja akurat w tej chwili nie mam. I jeszcze dodała jedną łyżeczkę czosnku suszonego, ale widzę, że nie nagrałam. I dokładnie to wszystko mieszam. Taką marynatę ja przeważnie robię do mięsa. Jest najlepsza i polecam ją robić. Marynatę wrzucam na boczek i teraz będę dobrze rozsmarowywać. Dokładnie tak, żeby cały boczek był w marynacie. Do tej marynaty ja nie dodaję więcej żadnych przypraw, tak jak pokazałam, tylko suszony czosnek jeszcze dodałam. A dlaczego? Dlatego, że w wegecie jest naprawdę bardzo dużo warzywek. Marchewka, czosnek, pietruszka, por, seler, cebula, koperek i zielona pietruszka. Także dosyć warzywek jest w tej wegecie. Jak Cię zainteresuje przepis na wegetę, to tak jak mówiłam, link pozostawiam w opisie i zobaczysz krok po kroku, jak zrobić. Ja robię dwa razy w roku i mam cały czas do różnych dań, do marynaty, także polecam naprawdę skorzystać z tego przepisu. Boczek już jest zamarynowany, przykryłam pokrywką, kochani, wstawiam do lodówki na dwadzieścia cztery godziny.
Na następny dzień wyjmuję boczek, przekładam do naczynia żaroodpornego, posypuję zielem angielskim i wstawiam dwa listki lawrowe. Jeżeli masz pokrywkę do swojego żaroodpornego naczynia, to przykrywaj pokrywką. Ja akurat do tej swojej nie mam i przykrywam folią aluminiową. W taki sposób wstawiam do nagrzanego piekarnika góra-dół na sto dziewięćdziesiąt stopni i pieczy całą godzinę. Zobacz, jak wygląda. Mmm, ale apetycznie. I teraz w taki sposób wstawiam jeszcze do piekarnika na trzydzieści minut, żeby boczek nam się z góry pięknie przypiekł. Po trzydziestu minutach wyjmuję boczek. Wow, popatrz, jaki widoczek.
Czujecie, jak to pachnie?
Mmm, pachnie.
Mm.
Pychotka, ale będą święta wielkanocne.
Ale skórka zapieczona.
Boczek jeszcze jest lekko ciepły, nie mogę się doczekać spróbować. Uwielbiam ten boczek, bo robię często, jako wędlinę w domku jemy. Wolę upiec sobie taki boczek, pokroić na chlebka, niż kupować jakikolwiek wędliny z marketu. I popatrz, jak apetycznie wygląda. Mmm, a pachnie. Och, zaraz zrobię sobie kanapeczkę. Ja już tutaj od rana upiekłam chleba. Też pozostawiam Wam link w opisie. Chlebek po prostu mieszasz łyżką, wstawiasz do zimnego piekarnika i w godzinę masz taki piękny, duży chleb. Ten akurat chleb jest słonecznikiem. No dobra, odkroiłam, dałam boczek świeżutki i ogórek kiszony i zaraz będę próbować.
A teraz, kochani, spróbuję, jak smakuje mój boczoś pieczony z chlebkiem domowym i ogórkiem kiszonym. No, próbuję. Mmm. Chlebek chrupki. Boczuś mięciutki. Mm, pyszne, kochani, pyszne. Koniecznie próbuj z moim przepisem.
Pyszne, naprawdę, próbuj.